Dwa na, trzy na, cztery na, pięć na, sześć na, siedem na, osiem na, dziewięć na, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć. Szukam! Schowani czy nie? Właśnie szukam Tymona na kamerniku. Jestem w jego ogródku. Nie wiem, gdzie się schował. Mówił mi, że nie mam na kamerze tego robić. Ale oczywiście jak zwykle go nie posłuchałem. Właśnie staram się, staram się go znaleźć. A może znowu jest w tym gdzieś? O, jego kury. Jego kury. Nie widać chyba. Dobra, gdzie on może być? Jak znajdziemy telefon, to znajdziemy pewnie i Tymona. Gdzie on może być? Nie schował się tutaj. Znalazłem!